Cześć, moi drodzy, zobaczcie, ja już jestem w swojej bazie. Tak jak mówiłem, mam 3 miliony dolarów. Zaraz możemy kupić, moi drodzy, kolejny upgrade. Więc, moi drodzy, zostawcie łapkę, zostawcie subka. Pamiętajcie, jestem Ospanno Cox w Robloxie, moi drodzy, i gramy w Robloxa. <laughs> Ale kozak. Intencji, wchodź, robimy naszą akcję.
Biegnę.
Zrób...
Dobra, to ja tylko zablokuję bazę.
Tak, zablokuj bazę i bierz teraz te brainroty, bo ja teraz będę kupował kolejną rzecz.
Dobra.
Czekaj 2 sekundy, mordo. Bierz.
Dobra, biorę Tosteriniego.
Dobra, ja cię ubezpieczam.
Dobra, dobra.
Ekstra.
Wracam po kolejnego.
Bierz teraz Chimpanzini.
Który jest teraz najbogatszy. Ten. Nie, nie ten, ten.
Nie, tutaj. Tak, bierz, bierz, osłaniam cię.
Gorbo Futrodillo.
Co to jest za gościu? Szreku.
Jakiś widz chyba, bo go mam w znajomych.
Dobrze. Ja już nie zbieram kasy, wiesz, nie opłaca się.
Teraz on? No nie. A mu bolałeś.
Weź. Tak, ja go pszczołą powalę.
Dobrze, dobrze.
Dobra, jest, pszczołami dostał na łeb. Stary, teraz bierz tego, te dwa Lioneli Cactuseli.
Ta, ta, ta. Kurde, nie chcę się wziąć. Dobra. Lionel Kaktusy.
Lioneli Cactuseli.
What the hell? Dobra, jeszcze sprzedaję moje jakieś słabe brainroty. Dobra, czekam aż, żeby zamknąć 3 sekundy.
Dobra.
Dobra, biegnę.
Czekaj, bo oni tu wchodzą do bazy. On tu się czai.
O, zamknij sobie!
Dobra, mam. Jak?
Dobrze i czekaj, jakiegoś jeszcze? Jeszcze te dwa, dobra.
Tu jest za 300.
Ten jest droższy, właśnie. Chimpanzini, bananini.
Na 45 sekund jeszcze, bardzo dobrze.
Dobra.
Coś jeszcze możesz?
I ostatni, i ten ostatni najlepiej.
Tak, bo te dwa to ja wziąłem, tak wiesz.
Tak, to potrzebujesz do upgrade'a.
No nie możemy stracić tego mistycznego, mordo, bo to był najlepszy, jaki chyba, jeden z najlepszych, jaki szedł. 2,5 tysiąca. Dobra, to co, to ja robię upgrade'a. Mordo, ktoś ci tam stoi!
Dobra, to widz gada coś do mnie, ja go nie słyszę.
Dobra, okej.
Ja mam za cicho grę, żeby go słuchać.
Kupuję, kupuję. Odrodzenie, cyk! Teraz 12,5 miliona muszę uzbierać.
Dobrze. Ile?
12!
Cholera.
Dobrze, to czekaj, to ja idę już po jednego brainrota.
Patrz, ty masz piętro teraz.
Ej, zamknij se to!
Ej, bez kitu.
Piętro mam, ty! Daj mi wejście, daj mi wejście, mordo.
Więcej... Aha, muszę dać od nowa. Więcej brainrotów teraz możesz zmieścić.
Ale mam już bazę wyczepistą.
Jo.
<laughs> A kogo ja muszę kupować? Dobra, nie mam na razie kasy, nie mam na razie kasy, mordo. My trochę tutaj taki spryciarski system zrobiliśmy, kochani. Mam nadzieję, że tam nie trzeba dwóch tych zamykać. 10 sekund i ja będę szedł. Ile ty potrzebujesz pieniędzy teraz?
Ja jeszcze 2 miliony.
Dobra, dobra, robimy kolejną rzecz. Czekaj, ja ci już tutaj daję.
Dawaj, zabieraj znowu te brainroty.
Teraz 76 sekund, czekaj, ci już robię wejście. Możesz już do mnie wchodzić, a ja idę po swoje brainroty, mordo.
Dobra. Dobra.
Ej, ktoś tu jest, wywal go.
To jest... On nie wyjdzie. O dobra, wywaliłeś go.
Ha, ha, ha.
A bo on tu może wejść, bo to widz jest, dobra. Bo to mam go w znajomych w sensie.
Czemu? Nie, wywal go, wywal go!
Mam go w znajomych.
A!
On jest gitem.
Powiedz mu, żeby nie kradł, bo to są moje rzeczy.
On nie kradnie, on jest...
On jest głupi.
To powiedz, żeby nam pomagał! Żeby nam pomagał! 40 sekund jeszcze. I zamknij se.
Dobra, zamykam, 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 zamykam.
Chimpanzini bananini!
Dobrze, Sigma.
Dobra, ale to jest, moi drodzy, IQ akcja. To jest taka IQ akcja, nigdzie takiego czegoś nie zobaczycie, moi drodzy. My przekombinowaliśmy to.
<laughs>
Naprawdę przekombinowaliśmy. Cały system.
Dokładnie, my to ograliśmy tą grę.
Tak.
Gra już jest wygrana.
Nie, no po prostu bijemy się w rankingu. Patrzcie, widzowie, kolejne rzeczy. No po prostu coś niemożliwego.
Dobrze.
Dobra.
Robimy z ciebie najlepszego gracza Brainrot.
To będę najlepszym brainrotowym graczem w Roblox. Tong, tong, tong.
To Sahur.
Tak jest. I uważaj, żebyś zablokował to.
Ja tu stoję cały czas i pilnuję, żeby blokować.
Lionelli Cactuselli.
Dobrze. Najlepsze jest to, że jak go jeszcze kradniesz, to jeszcze mi się trochę kasy nabija.
Bo kupuję to od ciebie, czy co? A.
Nie, bo po prostu zanim go doniesiesz, to jeszcze jakby on tutaj jest.
Okej. Zamknij sobie.
Ta, zamykam już.
Dobra, i coś jeszcze? Czy to już tylko te twoje zostały? Ta, twoje tylko.
To tylko moje, no.
Dobra, to teraz ja zobaczę, co ja potrzebuję zrobić do odrodzenia. I teraz tak. O, szympanzini banani mam. Trulimero Trulicina. I potrzebuję 12 milionów dolarów.
Ile? To jest w cholerę kasy.
12. No stary, to jest kupa kasy.
Nie, zamknął mnie. To jest w cholerę kasy.
No, dobra, ja już zbieram. Mam już stary milion.
Dobrze.
Mam już milion, to może tak długo nie potrwa.
Nie no, 12 milionów przy tych twoich to jest w cholerę.
No przecież my takie te brainroty mamy, kochani, że to głowa mała.
No. Ja szukam jakiegoś takiego bogatego, żeby kupić i dać ci. Mam 2 miliony.
Dobra, to sobie też tak wiesz, kolekcjonuj, jak się coś uda. A ja szukam.
Dobra, dobra.
Ja potrzebuję Trulimero Trulicina.
O, to już jakieś chyba poważniejsze są już.
No, to będzie czego znaleźć, jak go zobaczysz.
Dobra.
Ej, ale ja tutaj odblokowałem nowe rzeczy, mam stół, złoty snap mam.
Kurde, co to jest?
Nie wiem, stary.
Co ty się drzesz?
Stołem mogę rzucać, patrz. W kogoś mogę stołami rzucać.
<laughs>
I się drzewie postać.
Ja się słyszę, jak ty się drzesz. O, patrz, ja ci pokażę to, co ty mi wcześniej na mnie przetestowałeś.
Yo.
Patrz.
O nie, o nie!
No.
Co to jest? <laughs> No.
<laughs> Zarobiste.
Kozak. No, ej, to jest dobre do walki.
Ej, tu się kasa zbiera, jak ty nie grasz nawet.
Tak?
Fajne. No.
Dobra. Ej, tam coś jest, patrz! Mordo, tu jest baza otwarta kogoś.
Ale ona słabe ma. Akurat, to już chciałem gwiznąć.
A. Dobra, ja tu zamykam. Dobra, zamknięta baza.
Dobrze.
Już 2 miliony dolarów. Szukajmy czegoś.
A kurde, oni nie piszą po angielsku, to jest Roblox dodał jakieś autotłumaczenie.
Mordo, patrz, co ja teraz mam z nogami.
Co masz z nogami?
Ej, gościu tam ma potwora, który robi 9000 na sekundę.
Tak, właśnie widzę.
Jak on się nazywa?
Fajnie by było.
Ale on nie ogarnia, że ten...
Ugryzłem go pszczołami, że rebirthy można robić, no, że odrodzenia.
On nie ogarnia, że ten... Czaisz? On nie ogarnia, stary, tego, że To straci, jak będzie ulepszał. Czyli on nie progresuje.
No.
On gra bardzo statycznie.
A jak nie ma... Racja, a jak nie ma kolegów, to tego nie uratuje.
No tak. <laughs> Ty, co to? Diamond. Nie, dobra, już myślałem, że jakiś, wiesz. Kurczę, nie mogę znaleźć tego swojego brainrota.
Właśnie jakiś legendary drop.
12 sekund.
No. <gasps> Biorę go.
Ile?
5000 na sekundę.
Ile?
On mi chce go ukraść. Ukradł mi. Nie, nie stać mi już na niego. Dobrze. No co za małpa z tego chłopa.
Leci do mnie!
Dobrze, bo on się zajął mną.
Odciągaj go, odciągaj go!
On jest w swojej bazie.
Odciągaj, będę go miał!
Bije się z nim, bije się z nim, bije się z nim.
Będę go miał! To jest 5000 na sekundę!
Dobrze, dobrze.
<laughs> Bombardini Guzini, mamy go, mamy go, dobrze, intensyw, jest!
Dobrze. Dobrze.
Jest! Mamy Bombardini Guzini, 2 miliony na to wydałem, stary, 2 miliony, czaisz?
Dobrze, dobrze, prawidłowo.
Ale mamy teraz Brainrota! On robi kosmiczne pieniądze!
Ej, ja dodałem tego Slaze'u, on mnie zaakceptował. Niech on, jak on włączy, że mogą ludzie do niego wchodzić, to go będę okradał.
O kurde.
O, włączył, mogę go okradać, jak go nie będzie.
Ty, ale wtedy nasz plan się wali. To ukradnij mu tego za 9000, chodź do mnie.
Właśnie, ale zamknął to już.
Co?
Już to wyłączył.
Ajajaj.
O nie, w trapa wszedłem.
Niedobrze, mordo. Niedobrze. Ale i tak mi kasa już się zbiera tu.
Dobra, ej, próbuję go okraść, pomóż, szybko biegnij do mnie.
Nie dam rady, bo mi zaraz się zamyka. Aj, ale zrobimy to, zrobimy to.
Kurde, uderzył mnie. Zamknął się.
Bazę zamknij sobie.
Właśnie idę zamknąć.
Bazę trzeba zamknąć i ten. Będziemy kontratakować. Ten twój kolega też nam może pomóc go oszukiwać.
Właśnie, najlepszy pomysł.
Czekaj, co ja miałem kupić? Odrodzenie. Trulimero Trulicina. To chyba jakiś taki ala wilk, ala coś. Ciężko powiedzieć.
O nie, on wyszedł! Smutno mu się chyba zrobiło.
O, no bo on się bał, że go okradniemy, ale on gra w to źle. On gra w to bardzo źle, no bo przecież on straci wszystko, jak się załaduje od nowa.
No. Jak zrobi odrodzenie.
Tak, a my przez to rozwijamy się, patrz, no tu też jest dupna baza.
No.
Potem ja ci pomogę z nią, z twoją.
No ja wiem, wiem, wiem. Jakby pierwszy trzeba ciebie rozwinąć tutaj na maksa.
Patrz, ja już mam 4 miliony, 4 miliony mam kasy, stary, teraz miliony lecą tak, tak pieniążki lecą, widzowie. My czekamy po prostu na dobrą okazję, żeby co... <gasps> Wszedł jakiś gość i wyszedł.
Wszedł i wyszedł?
No miał 3 piętra.
O kurde.
No ale wyszedł.
Totalnie na bogato.
No, kurczę. Trzeba czekać na te... Mamy już dwa mistyczne. Dwa mistyczne. Rino, Tosterino i Bombardini Gonsini. Ja mam już 80 sekund zamykania tego. Patrz, tu idzie... A, tylko... Ej, bije mnie jakiś łysol, ty.
Idę mu walnąć też.
Rzucę w niego.
Walnąłem sobie z nim nawzajem. A stołem dostałem od ciebie!
No ja rzuciłem.
<laughs>
Ej, tutaj też jest ktoś. Patrz, mordo, tu jest duży gościu.
Właśnie widzę.
Tam, gdzie był wcześniej tamten, teraz znowu jest jakiś gość silny. Ja mam 40 sekund jeszcze.
Dobra, kradę chłopowi 80 tysięcy na sekundę.
Gdzie go masz?
Ma u siebie.
Masz go?
80 tysięcy na sekundę, chłop.
Co ty gadasz?
<laughs> Gwizdałem mu.
Dobra, chowaj bazę teraz, trzymamy tu.
<laughs> Milion mi zrobił już.
To jest najlepszy brainrot, stary, co ty ukradłeś? Ja zaraz, ej, damy to do mnie na chwilę?
Dobra, dawaj, chodź, weź sobie.
Ale czekaj, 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 ja mam, stary, 14 sekund, teraz trzeba uważać, bo on będzie się wkurzał.
On mi 3 miliony już zrobił.
Co?
Ja już mam 3 miliony.
Co?
<laughs>
Ty, to ja ci go zaraz wezmę, a ty se kupisz to i ty się ulepszysz.
Dobra.
Mordo, dobra, już mogę iść?
To patrz, no chodź, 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 ja już mam 5, 6 milionów, patrz.
Co to jest?
<laughs>
Co to jest? Co to jest?
Co to jest za tym?
Co to jest? Co to jest za wrej?
Dobra, teraz szukam. <laughs>
<laughs> Groliro, watermerolilo! Człowieku, coś ty odkrył!
Ukradłem chłopowi.
To jest, stary, to robi tyle kasy, już mam 10 milionów! Ja pierdzielę! Kupiłeś sobie już te?
Właśnie ja szukam tylko tych Boneka, Ambalolabu i Brybry Patapima.
A ja szukam Trulimero Trulicina.
O, dobra, Boneka.
Stary, my tym jednym <laughs> brainrotem.
Trulimero Trulicina tu jest.
Gdzie?
Tu, skaczę przy niej. Tu masz.
Mordo, ja mam 8 sekund.
To ja ci obronię.
O nie! Wchodzi mi do bazy!
Idę mu walnąć. A nie, on ci chce przynieść, on ci przyniósł. To jest chyba.
Jak on to mi chce przynieść? Ja nie mogę mu, niech do ciebie przyniesie, niech do ciebie przyniesie!
Ja pójdę zabrać.
Ale jazda!
Czy ja mam... Dobra, mam otwarte, ale trudno w sumie. Widz to pomaga.
Kradniesz mu cud!
Kradnę!
Dawaj! Ej, dobra, ja mam wszystko. Ty musisz mi ukraść teraz, dać sekundkę i musisz ukraść mi tego, co daje tyle kasy. To zróbmy tak, że tylko te...
Dobra. Że ty się ulepszysz, a ja później się ulepszę.
Zróbmy tylko tak, że te czerwone zbieramy.
Dobra.
Tamtych nie zbieramy już.
Dobra, dobra. Czyli te mityczne tylko, dobra.
Tak, ja już mam 25 milionów, stary.
Też... Dobra, kurde.
Co to jest za gra?
<laughs>
To są najlepsze brainrotowe rozgrywki, moi drodzy. Dobra, ja już sprzedaję to, jak to...
Nigdzie takich nie ma. Poczekaj, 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 muszę go donieść.
Dobra.
Teraz.
Trzymaj sobie bazę.
Mam.
A ja daję odrodzenie i mam kolejny level, mordo. Nie wiem, co się zmieniło, ale teraz, czekaj, ile masz sekund? Ja mam 40.
20.
Idę teraz po tego Gorillero.
Kurde, co to jest?
Masz już te zrobione rzeczy swoje?
Ja już no tylko Brybry Patapima kupię i mogę sobie teraz ja zrobić ulepszenie.
Dobra, to teraz ja biorę...
A, zbieraj te czerwone tylko.
Tak, ale <laughs> mam akcję, widzowie.
<laughs>
<laughs> Calvalo, to jest szafa grająca jakaś, stary.
Ej, bez kitu, no, on gra.
On też robi, stary, 7000 na sekundę.
Cavallo Virtuoso. Kurde.
Ej, ale tamten już ma 5 milionów, stary. Tamten, co ukradłeś?
No właśnie.
Nie, no to jest mistrzostwo świata, opie, Gorillero. Już 7 milionów mam, a ile muszę zbierać? Mordo, 35, to jest sekunda.
Nie wiem.
Ale muszę kupić kucharz krabadaba, glorobo frutodrążek.
No to jest moment. <laughs> Jeszcze dwa czerwone są u mnie jak coś.
Dobra, czekaj, ile mam sekund? 60, dobra, to idę. A ty ile masz?
30, ale to stoję cały czas.
Kurczę, Rinio, to Sterinio, no chłopie, teraz będzie ciężko to ogarnąć.
On chce, żebym mu kolejnego wziął w ogóle. To jest jakiś widz, który nam pomaga.
Co ty gadasz? Widz nam pomaga?
Widz tu pod content, no.
Dobra. Bombardini Gosini biorę, mordo.
Dobra, to zamknę bazę i mu kolejne idę gwizdnąć.
Dobra, czekaj, no to zróbmy tak. Ja cię kręcę, że mam 20 milionów, ale ja muszę znaleźć teraz tego. Krabadabadaba, glubrowy frutodrąży.
45 tysięcy na sekundę.
Co?
Ta, biorę, biorę jak swoje. <laughs>
<laughs> To jest niemożliwe.
Patrz, może go wziąć. Taki różowy tok.
Ej, a co jeśli ja nie znajdę tego swojego do ulepszenia, bo już na przykład nie da się jej tak złapać, wiesz co chodzi?
45. Nie no, na pewno musi się kiedyś respić. Raz na jakiś czas, po prostu wolno. One nie zawsze tak wypadają.
Dobra, ty.
Dobra, bierz te najlepsze i ja sobie teraz robię reseta.
Dobra, czekaj, idę, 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 idę. Ja tu nałopię.
Tu masz 45 tysięcy na sekundę i 10 tysięcy na sekundę.
No stary, co to są za gry?
<laughs>
Pułapki mi ktoś dodaje tutaj. Chami pułapki kładzie.
Idę mu zaraz palnąć w łeb. Jay go dojedzie.
Co za gość?
Burak.
Ja teraz kupuję nowe itemy, stary. Mam pistolet taserowy, paralizator mam.
Dobrze.
Diamentowy swap mam.
Dobra, bo tu masz jeszcze jednego, możesz wziąć. 10 tysięcy na sekundę.
Dobra, opie, ja już nie mogę klikać myszki. Tyle mam. Stary, ja już mam <laughs> 53 miliony brainrotów.
Dobrze. Dawaj, weź sobie tego jeszcze jednego i ja robię reset.
Jać. Dobra, którego?
Tego tutaj, w rogu.
Bombardilo Krokodilo! Chłopie!
No tylko, że taki różowy. <laughs>
Ej, on mi tutaj daje same pułapki, ten ham. Ja cię kręcę, stary, to mam najlepsze brainroty teraz, jakie są chyba.
No jestem najlepszy. Dobra, teraz ja robię reset. A nie, nie ma. Brybry patapima nie. Aha, bo kupiłem kogoś nie, tego, co nie chciałem. Jakieś brybry patapim są jakieś nubowe.
Kurczę. Dobra, ja muszę zamknąć tą bazę.
Dobra.
No ja mu szukam tych rzeczy, no ale stary, ciężko.
Właśnie ja też. Teraz już ciężko, no.
Ciężko. Glorobowy frutodrążek, no stary, skąd ja to ogarnę?
A kogo potrzebujesz? A, okej, jakiś drążek.
No nie wiem, czy ja tutaj coś takiego znajdę.
Nie no, na pewno. Tylko teraz pytanie, czy one są legendary, czy mythic mogą być.
No właśnie, no właśnie. No nic, to teraz już będzie trzeba serio kraść te rzeczy.
Chyba tak, no.
Tu mi jakiś gość łopie.
Kurde, w pułapkę wszedłem jakąś.
Ej, ja w gościa walę ten i nic się nie dzieje, co jest?
Może nie trafiasz.
Dobra, może no. Ale już jestem tak dopasiony.
No.
Kurczę. Stary ten już <laughs> zrobił 14 milionów.
<laughs> Ten goryl jest powalony.
Co tu się dzieje? Już mam kasę uzbieraną, tylko nie mogę. Glorbowy frutodrążek, kucharz kabradara, no.
Ja brybry patapima nie mogę znaleźć. Talpa dife.
Frutodrążek, stary, ja boję się, że my tego nie znajdziemy dzisiaj.
Właśnie nie wiem, to jest ciężkie chyba do znalezienia już. Jakiś team ser. Ała.
Ajajaj, nie mogę. Ty! A nie, dobra, już mi się pomyliło. Ej!
Co?
Pomóż!
Kradnie ci? Dobra, ja pilnuję tu.
Pierdzielona pułapka, kradnie wszystko!
Dobra, nie kradnij, nie kradnij tu nic. Wejdź i ja pilnuję, żeby nikt nie zabrał. Dobra, zamykaj. Chło.
Jaki cham, ej, tu dezaktywuję...
A weź otwórz, żeby ten. Włącz, żeby mógł wyjść. Ale jaki kurde baran chciał ukraść.
Co się stało? Myślałem, że już stracę. Najlepsze brainroty, moi drodzy. Bombardilo Crocodilo, Grolilo Watermelondrilo, Cavallo Virtuoso Virtuoso, Rino Tosterino, Bombardini Gusini, Bombardini Grusini, moi drodzy, no. Takie brainroty stracić mam 130 milionów dolarów, moi drodzy. Napiszę mu. Okej.
Dobra. Tu mi Brypata mi chyba ukradł, bo nie ma go.
Orangutini, opie. Kogo?
Kupiłem go, a mi ukradł. Ukradli mi jak ten szedł do mnie. O, ukradłeś widzowi.
A znowu wszedłem, stary. Tak, ukradłem.
<laughs>
<laughs> Dobrze, 20 sekund jeszcze. Mordo, no już mam tyle kasy. Ja po prostu nie mogę, mordo, znaleźć tych dwóch. Ja je muszę ukraść, ale nie wiadomo skąd.
Właśnie chyba tak. I nie wiadomo, kto je ma, czy ktoś je ma w ogóle, czy ktoś je kiedykolwiek widział.
No właśnie, no właśnie.
Wszedłeś na poziom, którego nikt nie ma. No, chłop mi kradnie, kurde, brybry patapima, co za menda, psia kanalia.
Idę ci pomóc.
Dobra, już się mnie wystraszył.
On daje te pułapki cały czas, ten gość.
A, no właśnie on jest taki ten.
Cham taki.
Pułapkmistrz. No taki cham, dosłownie.
Mordo, ja też idę pułapki kupić.
Dobra, robię restart. Dobra, odrodzenie zrobione.
Ej, ja mam pełny ekwipunek. Ja...
Jak pełny ekwipunek.
No, nie mam milion rzeczy w ekwipunku i kupuję pułapki i potem nie mogę ich rozkładać.
Aha!
Bo tyle ich mam, czaisz?
No rozumiem.
No nic, mam 180 milionów starych pieniędzy.
A ja sobie pożyczam od kolegi kolejnego brainrota. Zostaw mi tą owcę.
Orangutini.
<laughs> Bierz orangutiniego.
<laughs> Skroiliśmy widza. Zabraliśmy mu wszystkie brainroty.
<laughs> Przyszedł widz, już nie ma nic.
Przyszedł pograć, ale już nie ma.
<laughs> Już nie ma grania, koniec.
Kurde, lipa, bo nie wiem co teraz.
Musisz, kurde, czekać, zbierać. Bo jak się jeszcze raz nazywają?
O Jezu, chłopie. Kucharz krababdabra. Frutodrążek. Frutini drążkini pewnie jakiś, <laughs> chłopie, czy coś.
Pewnie ta. Czyli kucharz i drążek.
Ta, mam tyle kasy też.
Ej, szef, patrz, szef, tutaj masz, tu masz kucharza.
Gdzie?
Tu, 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 nie wiem, szef krabradabra. Tu, skaczę, skaczę, skaczę przy nim.
Tak!
Biję się o nie i pomagam ci. Odrzucam wszystkich.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, ktoś mnie poraził prądem!
Jak to? Ale idzie cały czas do twojego.
Kucharz krabadabra, krabadabra.
Dobra?
Jest!
Masz go.
Jest! Mamy jednego, stary!
Dobra.
Jeszcze trzeba znaleźć tego!
Kurde, walłem mu listwę niechcący.
Frutodrążka! To wygląda jak taki jeżo zwierz, stary. Nie, no to było mega git.
Kurde, bo ten nasz widz ma 600 milionów i on co chwilę najlepszy kupuje.
Co?
No ten widz ma 600 milionów.
Skąd on 600? Ja też mam 200. Gdzie on to kupuje?
On to pewnie on czeka, aż się te legendary i mitiki, bo one raz na 15 minut się respią. Dobra, teraz drążkę trzeba kupić.
Dobra, ale to był taki fart teraz tym.
No, żebym ci go znalazł.
No, dobrze intensyw, kurde.
<laughs>
Dobrze, że to zrobił, to dzięki tobie, widzowie, widzicie? Pomógł mi strasznie.
Ja cię kręcę. No Bini Pizzanini.
Nubini Pizzanini, ktoś kupuje Nubini Pizzanini.
Ja go miałem na początku.
Właśnie, ja też. Dobra, za karę, że chłop mnie cały czas denerwuje, kupuję mu... Aha, nie stać mnie, nieważne, nic nie kupuję.
Dobra, ja muszę bazę zamknąć.
Z Bombardino.
Dobra, zamknięta. Dobra, <laughs> trzeba go razić. Zniechęcimy go.
Napuściłem na niego pszczołami.
No, będziemy go pszczołować i gościowi się znudzi, no.
O nie, sorry.
Kurczę, mogłem mu coś ukraść, ale... Ty, co tam gościu robi pod moją bazą?
Nie wiem, ale wiem, że ja kolejnego biorę Brainrota od widza. <laughs> Znowu go okradam.
Właśnie, jak spada. No więc że jest ten grubas. Ja mu dam grubas.
To nie. Bana masz. Bananita dolfinita.
To jest gruba baza moja.
<laughs> Dobrze.
Kurczę, no nie ma nic, stary, takiego, no. Ty, a nie, to nie jest to?
Właśnie, kurde, to nie jest takie...
Nie, to jest kiwi jakieś.
Nie. A jak on wygląda mniej więcej na tym obrazku?
No on wygląda, stary, żeby ci nie skłamać.
Powiedz mi.
On wygląda jakby taki hipopotan albo coś takiego.
Okej, ten drążek jak hipopotam, tak?
No, taki ciemny jest, więc... Czekaj, ja zaraz zobaczę w indeksie, tylko mi się tutaj sekundy nabijają.
No bo jest nie...
Dobra, patrzę.
W ogóle, bo to są jakieś lawa w ogóle.
Indeks. A nie widzę tych postaci. Ale on jest chyba w diamencie.
A może, no.
Legendarny. On pisze do mnie: Ospek, chodź po brainrota.
<laughs> To jest dopiero dobry widz.
Ale ten jest słaby.
Zawsze coś.
Do tego, co już mamy, to jest słabo.
A kupiłem sobie szefa Krabradadabra na później.
Dobrze.
Bambini Crostini, co jest? Jeleń w croissant.
O nie, wpadłem w pułapkę.
<laughs> Najgorzej. O świnia.
No, masakra. Wiesz, ile mam kasy?
Cappuccino assassino. Ile?
320 milionów.
Ile?
320 milionów.
<laughs> Boże święty. Jesteś bogaty.
Szympanzini bananini chyba tam skacze, chłopie.
<laughs>
<laughs> Dobra, ja tutaj czekam, bo mi się zaraz kończy czas.
Bo szympanzini bananini chyba muszę no mieć. Dobra, kupuję szympanzini bananini.
Ale ci pomogę, mam 3 sekundy do końca. Tutaj. Dobra, mam 90 sekund już bazę. O, ty też masz, chłopie, już dwa piętra. Zamknij se bazę, ty!
No! O, faktycznie!
Człowieku, co ty?
Nie zauważyłem.
Ty, ten jest spoko.
No.
Biorę go.
Zostaw ospka, chamie.
O nie!
Nie, ugryzł mnie pszczołą.
Bo to ja zrobiłem.
A nie.
Ty, a może to jest to?
A nie wiem.
Tak! Ej, to był ten!
To był ten?
To był ten!
Jak?
To był ten! <laughs>
<laughs> Tyle szukania i niechcący go kupił.
Moi drodzy, kupiłem go niechcący, także widzicie, wszystko tak miało być, moi drodzy.
Dobra, to ja ci zabieram teraz te lepsze.
No, wszystko tak miało być. Moi drodzy, zostawcie łapkę, zostawcie subka. Dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia już w kolejnych brainrotowskich przygodach. Yo!